Uwielbiam święta w krainie klocków. Niby jest zimno, ale nie trzeba nosić kurtek, bo nie stać nas na torsy z narzutkami kurtek. Ciekawe, jak wyglądają święta w mieście Złoli. Raczej nie za ciekawie. Uwaga, uwaga, zapraszamy wszystkich na spotkanie z Mikołajem. No, to co chciałbyś dostać na święta? Ja to chciałbym taki blaster, który nigdy nie puduje. No, obawiam się, że w twoim przypadku nawet magiczny blaster nie pomoże. Witaj, jak masz na imię? Na imię mi Krzysiu. I co byś chciał na święta, Krzysiu? Jakieś zwierzątko, najbardziej to raptora. A coś bardziej realnego? No to chciałem mieć w domu piaskownicę, bo ja tak bardzo lubię piasek. Piasek to najlepsza rzecz na świecie. Aaaa! Trochę nam nie wyszło te święta. Nie przesadzaj, fajnie jest. Nie moglibyśmy choć raz mieć normalnych świąt z normalnym Mikołajem i normalną choinką? A co, z naszą coś nie tak? No, musisz przyznać, że nie wygląda zbyt dobrze. Ach, kogo ja oszukuję? Te święta są fatalne. W krainie klocków to mają dobrze. Właśnie. Kraina klocków. Co oni takiego mają, czego my nie mamy? Normalną choinkę, normalnego Mikołaja, normalne wszystko, a przede wszystkim mają praklocka. Pomyśl, praklocek może zrobić wszystko. Więc gdybyśmy go mieli, moglibyśmy stworzyć sobie normalną choinkę i normalne wszystko. Podoba mi się ten plan. Tak, zróbmy sobie prezent i wykradnijmy praklocka. Złole atakują. Pewnie chcą nam odebrać praklocka. Tak, już trzeci raz w tym tygodniu. Spokojnie, damy sobie z nimi radę. Dajcie się, albo... Co? Jakby się tu... A, nieważne. Lepiej oddajcie nam praklocka. Czemu wy ciągle chcecie kraść tego praklocka? Nie możecie po prostu sobie żyć w tym swoim mieście i nie atakować nas 4 razy w tygodniu? Właściwie to w tym tygodniu były tylko 3 ataki. No nieważne, po prostu sobie stąd idźcie. No dobra, my tylko chcieliśmy mieć prawdziwe święta. Chodźcie, wracamy do naszego miasta. To trochę ich nawet szkoda. Chcieli tylko mieć prawdziwe święta. Niby tak, ale nie możemy im oddać praklocka. Chyba mam pewien pomysł. Tu, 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 tu. Co to co? Kim ty jesteś? Uciekam z krainy klocków. No jednak nie fajnie tam jest. I mam dla was pewną wiadomość. No jaką? Mów. Dziś jest Wigilia. Wieczorem wszyscy w krainie klocków będą w domach. Nawet strażnicy. Praklocek nie będzie chroniony. Skąd niby to wiesz? Od prezydenta.
Wydaje mi się, że on jednak kłamie. Nawet jeśli, to nie zaszkodzi spróbować. No dobra, wieczorem ruszamy wykraść praklocka. No, rzeczywiście nikogo nie ma. Wchodzimy? No nie wiem, to może być pułapka. Ja bym jednak zaryzykował. No to wchodzimy. I co, mam go tak po prostu wziąć? No, chyba tak. Tak, mamy go. Szybko, spadamy stąd. W końcu. Po tylu latach mamy praklocka. Lepiej stąd idźmy, bo jeszcze nas zauważą. Powiemy im, że to nie praklocek, tylko jakiś zwykły kloc? Nie, niech się nacieszą.